Kochani, Tobiasz urodził się z zespołem Downa i szeregiem chorób współistniejących. Spośród nich wada serduszka okazała się najgorsza. Po wykonaniu szeregu badań okazało się, że wada jest bardzo skomplikowana i nieoperacyjna w Polsce. Znaleźliśmy jednak pomoc w klinice zagranicznej, a dokładnie w Bostonie. Życie Tobiasza zostało wycenione na milion siedemset tysięcy złotych. Jest to kwota, która dalece wybiega ponad nasze możliwości. Bez waszego wsparcia i pomocy nasz syn skazany jest niestety na śmierć. Bo mimo iż wizualnie Tobiasz wygląda całkiem zdrowo, to jego serce jest wielką tykającą bombą, która może zabrać nam syna na zawsze. Błagamy, ratujcie naszego chłopczyka, bo tylko dzięki wam jest szansa na to, że Tobiasz będzie dalej kroczył przez życie u naszego boku.